Nie zanurzaj pierwszy ręki w półmisku, który właśnie podano. Nie tylko dlatego, że zdradzasz swą żarłoczność, lecz również dlatego, że jest to często połączone z niebezpieczeństwem. Jeśli bowiem ktoś nie spróbowawszy bierze do ust coś zbyt gorącego, musi to wypluć lub sparzy sobie podniebienie przy połykaniu. Jedno i drugie budzi zarówno śmiech, jak i politowanie. Tylko nieokrzesany chłop zanurza palce w sosie. Tak wypadałoby zacząć naszą opowieść od Erazma z Rotterdamu, który w tysiąc pięćset trzydziestym roku stworzył coś w rodzaju katechizmu cywilizowanego zachowania się. Bo gastronomia i historia jedzenia są tak stare jak nasza ludzka cywilizacja. Nowe maniery nie przyjęły się natychmiast. Wiadomym jest, że Ludwik czternasty nadal jadał palcami. Natomiast w połowie osiemnastego wieku we Flandrii widelca używały jedynie warstwy burżuazji. I to też jeszcze nie jako sztućca podstawowego, a raczej okazjonalnie. Jednak już wtedy Gdańsk pod tym względem był w absolutnej awangardzie. W naszym programie pytać będziemy między innymi o to, czy jedzenie może metropolizować przestrzeń. I zapytamy o związane z naszym tematem przewodnim korzenie metropolii.
Gdańsk w osiemnastym wieku jest rzeczywiście takim stołem europejskim.
Specjalnie na naszą prośbę własną definicję metropolii przedstawi guru Doliny Krzemowej Barton Lee.
My definition of a metropolis.
A we Fleszu Metropolii opowiemy między innymi o ustaleniach dwunastu największych polskich miast. Jak widać dziś, nie tylko na Drodze Królewskiej w Gdańsku, nauka Erazma z Rotterdamu nie poszła w las. Restauratorzy, instytucje kultury, hotele i gabinety spa, a nawet słynny ogród zoologiczny biorą udział w tej jedynej w swoim rodzaju akcji.
No, to tak się zapowiada całkiem ciekawie. W nocy jest nocne życie, są klienci bardziej wyluzowani, szczęśliwi, dają lepsze napiwki.
Bądźmy szczerzy, duża ilość mięsa i tłuszczu jest doznaniem przyjemnym dla wielu ludzi. Zasada tak zwanego efektywnego żywienia, zaszczepiana nam wytrwale przez kuchnię amerykańską, przynajmniej tego jednego dnia w roku w metropolii gdańskiej się nie sprawdza.
Jedliśmy również kaszankę na przystawkę, bardzo dobra, aczkolwiek niekoniecznie moi, moje jakieś gusta. Ale żeberka pierwsza klasa, naprawdę bardzo, bardzo smaczne.
Właśnie kończę fantastyczną bezę y, polaną y, wódką Mahandel. Ale to był przypadek.
I will be in T V.
Powiem szczerze, że nie przychodzimy do restauracji do Gdańska bardzo za często. E, zostaliśmy trochę ściągnięci tutaj ofertą Gdańsk za pół ceny. Ostatecznie nie jemy z tej oferty, ale mimo wszystko zostaliśmy ściągnięci i naprawdę sobie chwalimy. Więc jak najbardziej, no, dla młodych osób z Gdańska jednak Gdańsk nie jest pierwszym e, miejscem, do którego się myśli, że gdzie się pójdzie coś zjeść, spędzić czas. Raczej się idzie do Sopotu, nawet czasami do Gdyni.
Restauracje coraz lepiej wiedzą, że do sukcesu nie wystarczą plastikowe fotele i stoliki, że miejsce powinno wiązać klienta z tradycją miasta i najlepiej by miało imię swego patrona, na przykład dawnego gdańskiego Rzezimieszka.
Był to rzezimieszek trudniący się pracami portowymi, a poza pracą oczywiście przepijał swoje zarobki w tawernach portowych. Więc jakby tą przaśną, komiczną troszeczkę historią chcemy skusić naszych gości, aby tak w taki właśnie sposób czuli się u nas.
Wasze miasto jest bardzo przytulne i przyjazne. Można tu wyskoczyć choćby na weekend, bo podróż z Norwegii jest prosta i zajmuje niewiele czasu. Nasi przyjaciele podrzucili nam ten pomysł, więc relaksujemy się w polskich spa i robimy zakupy.
Półmisek mięs dla dwóch osób, dwa razy kurczak i do tego zupki, żurek oraz jakieś napoje.
Przyjechaliśmy z Koszalina. Przyjechałam do dzieci, dzieci tutaj studiują i akurat dlatego, że jest weekend za pół ceny, skorzystałam z tego. W tamtym roku byłyśmy z córką w Poznaniu.
Myślę, że Gdańsk zmienia się przez taką akcję. Dużo ludzi bardzo, nawet jak teraz idziemy spacerkiem centrum, słyszymy różne inne języki, więc myślę, że też taka akcja zachęca obcokrajowców do skorzystania z takiej akcji.
We are five girls traveling.
Razem z moimi przyjaciółkami co roku podróżujemy w inne miejsca. W tym nasz wybór padł na Gdańsk. Ludzie są tu przyjacielsko nastawieni, a my naprawdę sympatycznie spędzamy czas. Chodzimy na zakupy, spacery, jemy dużo dobrego jedzenia. Właściwie nie słyszałam o akcji Weekend za pół ceny, ale myślę, że to świetna inicjatywa. To sprawia, że ludzie chętniej wychodzą do miasta zjeść i mogą wydać na to pieniądze.
Akcja Weekend za pół ceny bardzo ożywia miasto. Powiem, że przyciągnęło dużo klientów. Wozimy bardzo dużo klientów zagranicznych, którzy mówią, że jadą za pół ceny, ponieważ jest ta akcja, gdzieś się o niej dowiedzieli. To są goście hotelowi. Tak samo mamy bardzo duży ruch z Gdyni w dzisiejszym dniu zmożony. Jest dużo klientów z tamtej okolicy do centrum miasta Gdańska, jak, jak to na co dzień się nie zdarza.
Jeść to znaczy oswajać pewną część kosmosu, a dokładniej mistyczną esencję kosmosu. Stąd brało się od Platona i nawet później znaczenie odżywiania i jego wpływy na moralny i duchowy rozwój człowieka. Na szczęście idea Platona nie sparaliżowała gastronomicznej wyobraźni gdańszczan.
Najlepiej sprzedawaną potrawą u nas w tym okresie są raki, które, że tak powiem, nierozerwalnie łączą się z jeziorami kaszubskimi. Zrobiliśmy z tego mały miksik. Połączyliśmy raki, czyli coś związane tutaj z regionem, razem z przyprawami z całego świata, co daje fantastyczne połączenie. Raki są na bazie, że tak powiem, duszone w białym winie. Dodajemy do tego odrobinę chili, odrobinę imbiru, cebulka i czosnek. Dzisiaj sprzedaje się to fantastycznie. Oprócz tego bardzo, że tak powiem, popularną potrawą związaną tutaj z regionem jest dorsz po kaszubsku. Po kaszubsku, czyli jest obtaczany w wiórkach ziemniaczanych, delikatnie podsmażany, podawany na potrawce z warzywem.
W osiemnastym wieku, bo tutaj na, tej, na tym czasie się skupię z uwagi na dom Uphagena i tło, które nam, nam towarzyszy, jest rzeczywiście takim stołem europejskim, dlatego że poprzez port trafiają tutaj produkty w zasadzie z całej Europy. Mamy więc i irlandzkie masło, czy angielskie, czy holenderskie, mamy sery właśnie z Anglii, Irlandii czy Holandii. Mamy produkty też luksusowe, takie jak syberyjski kawior, czy też ostrygi świeże dostarczane do Gdańska. To jest rzeczywiście rzecz imponująca, te czytanie tych list produktów, które w Gdańsku były obecne. Tak zwane sztućce środka stołu, czyli to, co używamy jako widelce, łyżki półmiskowe, to już jest wysoce wyspecjalizowane. Mamy więc i osobne do pasztetów, do ryb, do tortów specjalne urządzenia, którymi można nabierać.
Prezydenci największych dwunastu polskich miast chcą powołania rządowo-samorządowych komisji, które będą koordynować działalność metropolii w Polsce. Według nich w tej sprawie opieszałość wykazują władze centralne. Pod dokumentem podpisały się Zarząd i Rada Unii Metropolii Polskich. Ponad trzystu przedsiębiorców, samorządowców i ludzi nauki ze strony polskiej i ponad stu dziewięćdziesięciu ze strony chińskiej. Nad Motławą odbyło się pierwsze w naszym kraju Forum Regionów Polska-Chiny. W Gdańsku trwał dwudniowy szczyt energetyczny.
Pierwszą w Polsce Północnej operację wszczepienia implantu ślimakowego przeprowadzili lekarze z Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego. Tramwaje wodne wpłynęły po raz pierwszy na wody Zatoki Gdańskiej. Pływają, mimo że samorządy przestały je dofinansowywać. Brak dotacji oznacza wyższe ceny biletów. Nowa ujeżdżalnia, nowe stajnie rekreacyjne i sportowe, kompleks hipoterapii, zagospodarowanie terenu to tylko niektóre elementy rewitalizacji sopockiego hipodromu. Na fragmencie konstrukcji zawisła symboliczna wiecha. Amerykańska jazzmenka Melody Gardot świetnie przyjętym koncertem Filharmonii Bałtyckiej zainaugurowała tegoroczny Siesta Festival. Kierowca, przewodnik po metropolii, a czasem psycholog w jednej osobie. Jedziemy dalej z Karolem Wiśniewskim.
Był to taki pan, który złapał mnie na środku ulicy o godzinie czwartej rano i, i prosił mnie, żebym zawiózł go w najwyższy punkt Gdańska, żeby pstryknął fotkę, bo obiecał żonie.
W Norwegii mamy trochę inną kuchnię. Jemy dużo ryb i to na różne sposoby. W Polsce poznaję zupełnie inne smaki i przyznaję, jedzenie jest naprawdę dobre. Myślę, że weekend za pół ceny to dobry pomysł, bo pewnie więcej ludzi zje obiad w restauracji, a to jest super.
Do gdańskiej akcji włączyło się zaledwie pięć hoteli, ale te, które się włączyły, nie pożałowały.
Dzięki temu to jest dla nas możliwość zdobycia nowych klientów, nowych gości. Wszyscy, z tego co wiem, są zadowoleni. Mamy obłożenie praktycznie stuprocentowe hotelu na ten weekend.
Przy okazji pojawił się istotny postulat.
Bardzo blisko stąd jest Motława, więc naprawdę super by było, gdyby chociaż raz w tygodniu przyjeżdżał tutaj kuter ze świeżą rybą.
Postulaty, by przy targu rybnym mogły cumować rybackie kutry, mknął przez miasto jak błyskawica.
Przypływa raz, dwa razy w tygodniu tutaj do nas skuter. Parkuje sobie, jak ja to nazywam, tu przy Motławie. Otwieramy straganik, robimy mały show. Przebieramy ludzi w stroje, że tak powiem, regionalne, kaszubskie. Myślę, że to bardzo by się świetnie przyjęło. Nie tylko wśród turystów, ale także wśród tutaj miejscowych ludzi. Bo tak naprawdę mm, ludzie lubią wracać do przyszłości, do historii. W latach osiemdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych było bardzo popularne, że przyjeżdżamy nad morze, idziemy bezpośrednio do rybaka, kupujemy tą rybkę, dostajemy ją. Teraz nastąpiła taka mała komercjalizacja wszystkiego.
Mówiono o tym za ladą barmana i przy stołach biesiadnych.
Świeża ryba to jest coś, czego w Gdańsku na pewno brakuje. E, e, w Gdańsku, w Trójmieście w ogóle bardzo ciężko dostać świeżą, fajną rybę.
Ogromnym powodzeniem cieszyły się w Gdańsku oglądane za pół ceny muzea i wystawy, jak choćby ta w Centrum Hewelianum. Akcji Rozsmakuj się w Gdańsku towarzyszył też niezwykły uliczny spektakl. To historia ludzkości czerpiąca pełnymi garściami z popkulturowych obrazów, oparta na metaforze gastronomicznej.
Gdańsk zareagował bardzo szybko, idąc w ślady Poznania.
Pierwsza edycja była z pewnymi kłopotami ze znakiem zapytania. Część dzisiejszych uczestników, restauratorów, sklepikarzy no miała wątpliwości, czy wejść w ten program. To dzisiaj wchodzą z dużą chęcią, wiedzą, jak na tym programie dobrze zarabiać. Bo nie ma co ukrywać, że przecież nie dokładają do interesu w tym czasie, a jednocześnie świetnie promują Poznań, przyciągają do Poznania gości.
Nad Bałtykiem pojawił się postulat, by weekendy za pół ceny organizować w różnych miastach metropolii. W taki sposób, by ich terminy się ze sobą nie dublowały. Czas pokaże, czy jest to postulat realny. Z jednej strony jest wybitnym międzynarodowym ekspertem w branży inżynierii kosmicznej, z drugiej strony specjalizuje się w obszarze tak zwanych inwestycji zalążkowych. Barton Lee zajmuje się problemem finansowania i rozwijania najbardziej innowacyjnych projektów biznesowych i definiuje na naszą prośbę pojęcie metropolii.
My definition of a metropolis is a large urban agglomeration of one or more cities, including suburbs, connected by a common infrastructure, sharing common institutions.
Moja definicja metropolii jest następująca. Duża, wielkomiejska aglomeracja, czyli więcej niż jedno miasto, włączając przedmieścia, połączona wspólną infrastrukturą. W przypadku nadbałtyckich metropolii istotna jest jeszcze współpraca pomiędzy siostrzanymi miastami w tym samym regionie wokół dotychczasowych i nadchodzących problemów związanych z rozwojem gospodarczym regionu, edukacją, zdrowiem publicznym i oczywistą kwestią bycia atrakcyjnym dla zewnętrznych inwestorów.
Uh, in the case of a multi-city metropolis, uh, this also involves close collaboration between sister cities in the same region around issues of common issues of uh, economic development, of education, public health, uh, but also common issues of attracting outside investment and of growing new companies and industries.
Bo ja tak mówię, że tak, czy to dobrze będzie zmontowane? Bo tak się, tak się boję, że, że wyjdę na jakiegoś...
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze, absolutnie tak. Nie, nie, nie.
W naszym kolejnym programie opowiemy o największych polskich metropoliach, o ich największych sukcesach i problemach i pytać będziemy, czy metropolie są w stanie ze sobą współpracować.